Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam recenzję zestawu LEGO 60453, czyli samochód ratowników plażowych. Tak wygląda po skończeniu. Są dwie minifigurki, czyli ratownik i plażowiczka. Jest też rekin, samochód i deska do pływania. Można tutaj otworzyć dach w samochodzie i jest w środku tutaj głośnik i też jest telefon. Można też z tyłu otworzyć tutaj i tutaj są skrzynki. W środku są w pierwszej płetwy i rolnetki, a w drugiej jest apteczka i woda. Zachęcam do zostawiania łapek w górę, subskrybowania kanału i oglądania kolejnych filmów.